Dzisiejszym moim gościem, o Jezus Maria, nie mogę.
To jest jeszcze, bo to, to w ogóle wie tylko parę osób, także wiesz, to będzie premiera u Ciebie.
Dzisiejszym moim gościem jest Laura, znana też jako Candy. Cześć Laura.
Cześć! <laughs>
E, miło mi Cię gościć jako pierwszego gościa w mojej serii po drugiej stronie social mediów.
Mhm.
I zaprosiłem Cię tutaj, bo stwierdziłem, że jesteś bardzo wyróżniającą się osobą, jeżeli chodzi o rynek ludzi kreatywnych we Wrocławiu i nie tylko. Tam sobie przeczytałem, że zdobyłaś wiele nagród i ogólnie znamy się trochę.
Tak jest. <laughs>
Powiedzmy. I bardzo mi się podoba to, co robisz, dlatego stwierdziłem, robimy to. Dlatego dzięki za przyjęcie mojego zaproszenia i nie przedłużajmy i zaczynajmy nasze Q and A.
Tak jest.
Laura, powiedz mi, czym zajmujesz się oprócz tatuowania?
Wszystkim. <laughs> Wszystkim, bo prowadzenie studia, jak i również social mediów, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, jest mega e, czasochłonne. E, I wiesz, robię wszystko, wszystko dookoła, od zdjęć przez jakieś e, nagrania, e, przez pisanie tych wszystkich postów. E, no, także mnóstwo jest naprawdę <laughs> dużo do roboty. <laughs>
Czyli nie masz wolnego czasu.
Nie. <laughs>
A tak jak już zaczęłaś mówić o tych naszych social mediach, to czym dla Ciebie są tak naprawdę social media? Dla Ciebie jako dla Laury i też dla Ciebie jako dla tatuatorki?
Mhm. Dla mnie osobiście mm, media społecznościowe są rozrywką i miejscem do poszukiwania inspiracji. To tak myślę, że mogę określić pokrótce. E, no bo właściwie to tak prywatnie już więcej dla mnie żadnej roli nie grają, no nie? To jest taki, wiesz, pochłaniacz czasu, że po prostu siadasz i scrollujesz i scrollujesz bez końca. E, natomiast jest to dla mnie bardzo ważne źródło pozyskiwania klientów. Prowadzenie, jakby obecnie, kurczę, strasznie trudno jest, myślę, wybić się albo rzeczywiście prowadzić tą swoją markę, nie korzystając z tych social mediów. Nawet nie wiem, czy to jest możliwe, szczerze mówiąc. <laughs>
Rynkiem szeptanym.
No ojejku, i to po prostu lata świetlne chyba, zanim zbudujesz sobie bazę klientów, no nie? Mm, no, ale to tak, to tak z grubsza. To jest, wiesz, miejsce, w którym mogę tak naprawdę w jakiś sposób się realizować, mm, pokazywać ludziom, co robię, jaka jestem, no to tak.
A mamy w sumie końcówkę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i to jest bardzo ważne pytanie.
Facebook, Instagram czy TikTok? Co Ci najwięcej zajmuje czasu?
Hmm. A TikTok. <laughs>
I czemu?
Oj, <laughs> TikTok, ale to tylko i wyłącznie e, dlatego, że, że scrolluję po prostu całymi dniami siedzę i tam, wiesz, przeglądam, no nie?
Mhm.
E, no jest to dla mnie bardzo rozrywkowe i myślę, że uzależniające, wiesz, to jest cały czas poszukiwanie tej dopaminy, nie? O, co teraz, co teraz zobaczę? <laughs>
No i chwytliwe jest to, że jak wyjdziesz, to już nie, nie zobaczysz tego zazwyczaj, tych samych filmików.
No nie, po prostu przepływ tych informacji wszystkich tam jest niesamowity, nie? E, jakby może samo mm, tworzenie nie jest aż takie skomplikowane i czasochłonne. Rzeczywiście to jest bardzo e, szybkie medium, bo na Instagramie spędzam bardzo dużo czasu e, pisząc to wszystko, no nie, wiesz, e, sklejając te posty, e, pisa- pisząc te hasztagi, e, robiąc tam jeszcze, bo teraz jest taka nowa e, opcja tej rolki, no nie, gdzie robi się e, wideo, które właściwie naśladuje trochę TikToka, trochę bardzo. <laughs> E, <laughs> I jakby robię to wszystko jeszcze łącznie z jakimś Facebookiem i to jest po prostu jakaś ogromna e, ilość czasu i też zastanawiam się nad tym, żeby w jakiś sposób trochę oddelegować część tych zadań, bo nie wyrabiam, no nie, wiesz, ja bym chciała sobie tutaj iść na ściankę i się powspinać, ale nie mogę, bo mam za na Instagramie.
Tro-, trochę bardzo. Hmm. A jakbyś miała tak stwierdzić, nie patrząc się na analizy iPhone'owe, jeżeli masz iPhone'a, jak myślisz, ile czasu go-, godzinowo dziennie spędzasz na social mediach?
Na pewno więcej w weekendy, kiedy mam taki wolny dzień raz w miesiącu, że totalnie nie robię nic, mogę sobie leżeć pod kocem na kanapie przez cały dzień, no to wtedy przez cały dzień jadę z TikTokiem. E, <laughs> ale tak poza tym to wcale nie ma na to aż tak dużo czasu, bo wiesz, tak naprawdę najwięcej e, zajmuje ci właśnie tworzenie twojego kontentu. Wiesz, trzeba się w ogóle zastanowić nad tym, na TikToku są te trendy, więc to już w ogóle <laughs> musisz pooglądać, popatrzeć, e, w jakiś sposób wymyślić coś mm, na swoją modłę, że tak powiem, no nie? E, sprawdzać też modne hasztagi, czy tam te utwory, no bo to też ci podbije jakby, Jezus Maria, po prostu tak, trzeba mieć tyle wiedzy chyba, żeby nadążyć też za tymi mediami, bo przecież co chwilę coś się zmienia i czasami nie wiesz, co masz zrobić, no nie?
Żebyś była na wiralu. Jak wyglądały Twoje początki z tatuażem?
Moje początki, takie same, same początki, to ja w ogóle sobie policzyłam ostatnio, że były chyba z dwanaście lat temu. Nie wiem, co się stało, <laughs> kiedy ten czas minął i zaczynałam od y, robienia projektów dla studia. Ja nie tatuowałam wtedy, ale robiłam projekty, był dosyć dziwny układ, ale myślę, że to też była jakaś nauka dla mnie. E, natomiast zaczynałam tatuować osiem dziewięć lat temu. E, no i głównie ucząc się na moich biednych kolegach, <laughs> którzy po prostu dzielnie brali na klatę te tatuaże i dźwigają teraz to brzemię. <laughs>
Bez, bez coverowania.
Um, Być może, być może, nie wiem, bo może, bo może ktoś już ma jakiś cover, nie wnikam.
Okej. Okay. Nie, nie wnikamy, nie wnikamy.
<laughs> Nie pogniewałabym się, patrząc na niektóre moje tatuaże z początku, to nie, nie, nie miałabym nic przeciwko. Ale wiesz jak jest, no takie są początki i siłą rzeczy. Są trudne.
Tak samo jak bycie początkującym w social mediach.
Mhm.
Mhm. I powiedz mi, jak w ogóle u Ciebie wyglądała cała historia, no bo teraz patrzyłem się i masz ponad czterdzieści pięć tysięcy, grubo ponad, followersów na Instagramie.
Mhm. Mhm. Tak.
Powiedz mi, jakie to jest znaczenie dla Ciebie? Ilość w ogóle lajków, ilość followersów na Instagramie, zasięgi, jakby wiadomo, klienci, ale czy to jakby też coś Tobie daje?
Jeżeli pytasz o moje ego, <laughs> no to nie wiem, może tam gdzieś tam trochę, no wiesz, to zawsze jest miłe, kiedy widzisz, że ludziom podoba się to, co robisz, że gdzieś tam to do nich dociera e, i że masz rzeszę swoich fanów. Natomiast jakby dla mnie przede wszystkim mm, są to drzwi do różnych współprac. E, I zaczynając od e, zaproszeń na guest spoty, czyli na takie mm, tygodniowe wyjazdy do studiów w Europie, czy tam nawet na świecie. Przyjeżdżasz, tatuujesz, wracasz do siebie, więc to jest świetna opcja dla mnie osobiście. Ja zawsze chciałam połączyć pracę z podróżami, bo oczywiście, wiesz, jak byłam dzieciakiem, to wydawało mi się, że inaczej to się nie da, bo przecież życie dorosłe jest takie trudne. <laughs> Wcale się nie myliłam. <laughs> Ale, ale tak, dzięki, dzięki tym zasięgom, dzięki tym liczbom na pewno gdzieś tam, no nie, nawet nie tyle, co docierałam do samych właścicieli studiów, co też wydaje mi się, że no, robi takie dobre wrażenie też wtedy na nich, nie? Że o, okej, rzeczywiście e, tutaj dziewczyna robi fajne prace, ale też poza tym, no to tam śledzi ją ileś set, no, tysięcy, e, jeszcze, jeszcze nie set, jeszcze nie set, ale może kiedyś.
Tysięcy? Ileś dziesiąt?
<laughs> E, I, i, aha, no i co, no i ma tą rzeszę odbiorców, więc jakby zapraszając ją, no to my też wtedy automatycznie mamy większe zasięgi, bo tam u siebie jak udostępni, no to wiadomo, no to to już później leci.
Niedługo. To już działa jak lawina.
Tak, a oprócz tego są też różne współprace z firmami, sponsoringi. W obecnej chwili trzy firmy mnie sponsorują. E, teraz to wygląda trochę inaczej, bo właśnie przez ten rozwój social mediów to się zrobiło bardzo takie hmm, szybciutkie i hmm, częste? Wiesz, kiedyś o wiele trudniej było dotrzeć do tych firm, no nie? Widziało się tam, nie wiem, te studia, czy te firmy, czy cokolwiek w gazetach, jakby z branży typowo.
E, tak, i to były, wiesz, takie teamy, że tam naprawdę najfajniejsi, najlepsi tatuatorzy, którzy tam już zęby zjedli na tym, no nie, i trzydzieści lat są w tej branży, no to wiadomo, że oni się wszyscy znają i po prostu dołączyć do tego teamu to zawsze było takie, wiesz, <gasps> marzenie, no nie? Natomiast teraz ta formuła trochę się e, zmieniła i wiesz, to wygląda tak samo.
I pewnie firmy same do Ciebie piszą.
Tak, ale wiesz, to już zaczyna wyglądać tak samo jak w każdej innej branży, no nie, że mm, no nie wiem, czy mogę się nazwać w jakiś sposób influencerką, wiesz.
Skoro masz zasięgi duże, to tak.
I, i, i wiesz, i po prostu te firmy korzystają tak naprawdę na tych zasięgach, a prace to być może są już troszkę w tym drugorzędowe. Nie wiem, trudno mi jakby obiektywnie to ocenić, bo też wydaje mi się, że każda firma e, troszeczkę inaczej to postrzega, bądź też potrzebuje czy szuka innych e, rzeczy konkretnych, jakby czy tam bardziej odbiorów czy prac. No i wiesz, to już to chyba nie jest takie, że o, ale mi się udało, ale super, ale fajnie. Mm, jakby jest, ja się cieszę, oczywiście, że tak, nie? Ale, ale to już nie będzie to samo, co kiedyś, nie?
Fajnie, że i tak piszą, tak?
Ja się jaram, ja się jaram, wiesz, ja zawsze marzyłam o tym tak naprawdę, bo to jest, wiesz, dla, dla mnie też, e, tak, pewnie, że tak.
Wyróżnienie w pewien sposób.
No.
Bycie takim docenionym.
I mogę taki, taką wtrącić tutaj e, przypowieść, <laughs> że obecnie firma, która zapewnia mi tuszę, to jest firmą, do której od dwóch lat chciałam napisać o sponsoring właśnie tam z pytaniem. I jakoś tak mijał ten czas, mijał, mijał, w ogóle no dobra, napiszemy, napiszemy i minęły dwa lata i w końcu oni napisali do mnie. <laughs> Także
I pewnie przez na social media.
tak, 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 Instagram.
Kolejnym pytaniem jest pytanie odnośnie co lubisz, a czego nie lubisz jako twórca w social mediach.
Mhm. Wściekam się na Facebooka przez to, że y, poucinał wszystkie te zasięgi i że był czas... Y,
Ej, nie mówmy tego, bo nam zetną jeszcze. No
o nie, dobra, będziesz musiał to, wiesz, tam pi, pi, pi. <laughs>
Wyblurujemy tutaj.
Ale no był taki moment, no wiesz, Instagram też miał taki moment, że totalnie stanął i przez dwa lata kompletnie nic tam się nie działo, mimo moich w ogóle usilnych starań. To ani nie przybywało mi odbiorców, a jeszcze bardziej mi spadały zasięgi i wiesz, już myślałam, że po prostu to będzie koniec i że ta platforma umrze e, śmiercią naturalną, e, ale coś się zaczęło tam dziać i już działa to lepiej, ale to jakby z takich stricte technicznych stron. Natomiast jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą, której nie lubię w social mediach, jest pokazywanie tylko jakby wybiórczych części naszego życia, nie? Więc wiesz, są ładne obrazki, wszyscy są fit, jeżdżą w fajne miejsca, jedzą ładne rzeczy, <laughs> wiesz.
E, I kurczę, i człowiek myśli sobie, nie wiem, jestem taki przeciętny, przeciętna, wiesz, o co chodzi, nie wiem, moje życie jest nudne, nic nie osiągnęłam, nie wiem, a inni mają lepiej albo robią coś lepiej, albo wyglądają lepiej, bo przecież też wszyscy tam teraz się na tych aplikacjach wyszczuplają. <laughs> No, ja myślę, że to jest duży problem, tak naprawdę, wiesz.
Pokazywanie tylko jednej strony.
Tak, pokazywanie tylko jednej strony, co prawda wydaje mi się, że też na TikToku na przykład jest o wiele więcej <laughs> takich, takich treści, wiesz, że tam kłócą się, jadą ostro, no nie, ale z drugiej strony no przynajmniej mówią o tych różnych trudnych rzeczach, no nie, niech się tam kłócą, ale mm, chyba to jest takie, wiesz, bardziej prawdziwe.
Pytanie odnośnie Twojego feedu, czyli siatki czy czegokolwiek. Jak dodajesz posty, czy to, nie wiem, na Facebook, bo na Facebooku może nie, ale na przykład patrząc się na Instagrama, na siatkę.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Czy jak dodajesz sobie swoją pracę tatuażu, to czy masz tak, że sobie lecisz po kolei, jakby w tym dniu dziarałaś sobie tą osobę, ten projekt, to teraz walniesz to, y, potem kolejnego dnia kolejną osobę i dodajesz to, czy na przykład patrzysz sobie na zdjęcia danego tatuażu i mówisz sobie, o dobra, ten będzie pasować obok tego, ten będzie pasować obok tego, jakby jaki, nie wiem, jaką, nie wiem, technikę, strategię masz taką, żeby to wyglądało tak, a nie inaczej.
Mhm. Technikę, strategię obieram. Mhm. Nie mam strategii. Jakby podejmowałam mnóstwo prób jakiejś takiej, nie wiem, harmonii, jakiejś kompozycji, um, wstawiania tego w jakieś tam, nie wiem, ramki, cegiełki, coś tam, ale nie wychodziło mi to kompletnie. E, kiedyś wstawiałam wszystkie prace na bieżąco, teraz mam takie zaległości, że po prostu aż wstyd. E, ale nie no, doszłam do wniosku, że no ciężko jest, nie? Tak sobie to poukładać, przynajmniej e, może, może dla mnie konkretnie, z racji tego, że robię, wiesz, te tatuaże kolorowe, e, bardzo, nie wiem, nasycone, takie troszkę komiksowe w jakimś sensie. Tam się bardzo dużo dzieje na tych tatuażach, więc czasami e, no ciężko jest to tak złożyć, żeby rzeczywiście wyglądało jakoś to tam, nie wiem, super ładnie i, i tam, nie wiem, fajnie, no nie? E, ale czasem, czasem sobie wrzucę to w, w jakieś tam, wiesz, yy, trójeczki, no nie?
Ale i tak.
Że tam wrzucam sobie moje projekty, one są w kółeczkach na przykład, albo w kwadracikach, później lecą tatuaże i no, tak to teraz wygląda.
No, ale i tak wszystko jest spójne, no nie?
E, tak, e, oczywiście, wiesz, wszyscy teraz musicie sobie odpalić e, Instagrama i mnie obczaić tam, żebyście <laughs> widzieli, o co chodzi.
W tym wszystkim, bo jakby tak tutaj, tutaj pokazujemy teraz, no nie?
<laughs>
Jak wygląd social mediów wpływa na wizerunek twojej osoby na rynku?
E, no, wydaje mi się, że Ważne jest, żeby te zdjęcia rzeczywiście no, były, wiesz, przedstawione najlepiej jak można. No wiesz, to jest mój produkt, jakby nie patrzeć. E, I no, on musi być odpowiednio wyeksponowany, więc jedyne, co tak, może, no, może nie jedyne, ale rzecz, o którą tak mega dbam, to jest to, żeby rzeczywiście um, obrabiać te zdjęcia, żeby wszystko było tam czyściutkie dookoła. Teraz akurat e, wymyśliłam sobie, że gdzieś tam jakąś taką, nie wiem, tam materiałową czy tam tiulową e, siateczką gdzieś tam zawijam te tatuaże dookoła, żeby rzeczywiście mm, miało to też jakiś taki swój wyraz, nie wiem, wyjątkowy w pewien sposób. No wiesz, są różne triki, no nie? Ta, ja czasami, <laughs> czasami staję na głowie, wiesz, mam jakieś takie pryzmaty, jakieś tam szkiełka, coś tam, ustawiam to sobie tam, wiesz, jedną ręką, tu drugą ręką, tam nogą. <laughs>
Nogą w lampę.
Tak, dokładnie. No ale no, no tak, no wiesz, tak naprawdę to mamy mnóstwo tatuatorów na rynku, a media spo- społecznościowe są takie no typowo wzrokowe, typowo wizualne, więc e, wydaje mi się, że jeżeli robiłabym to niestarannie, no to raz mogłabym być wtedy po prostu uznawana za jakąś tam, nie wiem, fleję, nie chcę nikogo obrażać, ale wiesz, no co, no, no co, ups, uh.
Już za późno, już poszło.
<laughs> e, No raczej zależy mi na tym, żeby te prace wyglądały rzeczywiście, wiesz, żeby przykuwały wzrok, żeby były kontrastowe, wyraźne, wyraziste, no.
A jak powiedziałaś o tym rynku w sumie, że jest bardzo duży, bo jest, to prawda.
Mhm.
Ale mam pomysł. Zdradź mi trzy tipy, jak sprawić, żeby wyróżnić swoją, swoją pracę, nie wiem, swoje zdjęcie na Instagramie. Jakby według ciebie.
Wydaje mi się, że no właściwie najlepszym rozwiązaniem jest obserwacja tego, co się ogólnie dzieje e, i też, nie wiem, no, dopasowania tego, co się robi mm, do stylu, w jakim robimy te zdjęcia. Wiesz, nie wiem, czy dobrze to mówię, ale jakby, kurczę, może tak. Najważniejsza jest jakość tego zdjęcia, tak? Wykonana najlepiej aparatem. No teraz w sumie telefony też, no ktoś mi tam powie, że o, ja robię telefonami, są zajebiste. No okej. E, ważne, żeby po prostu ta jakość była dobra. E, żeby to zdjęcie było wykadrowane, wiesz, żeby zgadzało się po prostu tam wszystko technicznie, a cała reszta, no to chyba już jest kwestia indywidualna tego, co po prostu no, my dobierzemy do swojego stylu i co będzie tam fajnie pasować, no nie? Em, no bo wiadomo, minimalistyczne tatuaże na przykład, wiesz, można zupełnie inaczej ubrać, powiedzmy, graficznie niż moje. Moim właściwie nie potrzeba zbyt wiele, bo same w sobie są już tak mocno nasycone, że no to mogłoby być już za dużo dla nich.
To jest trochę trudne zadanie, nie? No bo naprawdę przewijając ten feed, no to masz tam od, no nie wiem, zało- załóżmy gdzieś tam w jakby okręgu swoich zainteresowań, no nie? Ale masz i zdjęcia, i jakieś grafiki, a tu jakiś tatuaż, a tu, nie wiem, jakiś przedmiot, wiesz, o co chodzi. Jest taki rozstrzał, e, więc, że ciężko jakby przykuć wzrok, tak mi się wydaje.
Tak, żeby to oko jednak się zatrzymało na tym jednym, jedynym poście.
No dokładnie.
Jeszcze, żeby, żeby jeszcze chciała ręka kliknąć, czy tam serduszko, no nie, żeby poszło to zasięg, no nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
Mega trudne.
No, trzeba szukać. Myślę, że trzeba szukać.
Ale w sumie, jakie dałabyś rady młodym tatuatorom, którzy w sumie zaczynają swoją przygodę i z tatuażem, i z social mediami?
Mhm. Mhm.
To w sumie jaką byś dała radę tak, nie wiem, żeby się nie, nie zniechęcali, ale nie wiem, ogólnie, jaką byś dała radę dla początkujących?
No taką, taką, o kurczę, no to ja, jak, jakbym miała tak ogólnie dać radę, to w ogóle nie byłoby związane z mediami społecznościowymi.
Ogólnie. Zapraszamy na kursy.
Nie spoileruj mi.
A, serio?
<laughs> Serio? Ale to nie, nie, dobrze, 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 niech wiedzą.
E, nie ma tego.
To wszystko jakby, wiesz, niedługo, niedługo, niedługo.
No, wiedziałem o tym.
<laughs> To jest jeszcze, bo to, to w ogóle wie tylko parę osób, także wiesz, to będzie premiera u ciebie, także o, widzisz, widzisz, widzisz.
To jest u mnie mind po prostu. Reading i te sprawy.
Um, to jakie było pytanie? Że mam doradzić, że mam doradzić.
E, a, że doradzić początkującym.
Jak mam doradzić tak totalnie ogólnie, to rysujcie, rysujcie, rysujcie. Ja Was pilnuję. <laughs> e, bo to jest mega ważne, a bardzo często, kiedy gdzieś tam rozmawiam przy okazji na przykład seminariów, czy nie wiem, czy konwencji, e, no to gdzieś w rozmowie wychodzi, że na przykład a nie mają doświadczenia w rysowaniu, w malowaniu. No dla mnie to jest po prostu, to jest must have, no nie?
Podstawowe.
Jednak warsztat, e, no to, no to to jest taka podstawa, szczególnie jeżeli chcemy osiągnąć coś więcej, wiesz, żeby rzeczywiście mm, stać się osobą znaną na rynku i to z dobrej jakości prac, a nie z jakiegoś przypału. <laughs> Aha, a jeżeli chodzi o te social media, no to kurczę, no chyba żeby po prostu być kreatywnym i rzeczywiście kombinować, no nie? E, ale też uzbroić się w cierpliwość, bo to też już nie wygląda tak jak tam, nie wiem, te dziesięć niecałe lat temu, kiedy pojawił się ten Instagram i wszystko, no to zasięgi były niesamowite, no nie? No to tak samo jak teraz na TikToku, na lockdownie, jak wszyscy byli zamknięci w chatach, no to wszyscy po prostu scrollowali i wiesz, ci, którzy otworzyli sobie wtedy konta, no to mają teraz setki albo w ogóle tam, o Jezus Maria, nie wiem, czy w ogóle jest jakaś ograniczona liczba followersów, istnieje jakaś w ogóle.
Po miliony. Hmm. E.
<laughs> E, no, także wytrwałości, ale też korzystania właśnie z tych nowych e, platform.
E, ogólnie skończyliśmy pytania z notatki, więc Przechodzimy teraz do Insta Q and A. Pierwsze pytanie w sumie jest od Nastki i pyta, czemu zaczęłaś robić tatuaże?
I od dziecka rysowałam, o, od zawsze. To jest pierwsza rzecz, którą pamiętam i jak zaczęłam, tak już zostałam w tym. I dla mnie to był sposób na połączenie pracy z pasją. Mm. No, tak. Dokładnie tak.
Czyli pasja i praca.
Tak, jakby wiesz, totalnie przyjemne z pożytecznym.
Przyjemne z pożytecznym.
Wiesz, ja w ogóle nie jestem osobą, która będzie siedzieć za biurkiem przez cały dzień, wiesz, w korpo czy coś tam. To w ogóle mój mózg by wybuchł, no nie, nie, nie byłabym w stanie tak funkcjonować. E, a jednak stworzenie sobie moich warunków e, i jakby wybór takiej swojej własnej ścieżki, myślę, że był kluczem do sukcesu, do, do szczęścia przede wszystkim. No, dzięki temu jestem, wiesz, każdego dnia zadowolona, no nie, z tego, co robię i ta praca jest przyjemnością i pasją i nie męczy mnie.
Kolejnym pytaniem jest pytanie tatuatorskie, a nie z social mediów, więc też ciekawie.
Mhm, mhm.
Czy jest jakiś kolor tuszu, którego nigdy nie użyjesz? Jeśli tak, to jaki?
Nie, w sumie nie. To jest, w sumie, to jest dosyć ciekawe pytanie. E, najrzadziej używam takich soczystych zieleni, bo to jest coś, co mnie strasznie razi w oczy, ale tak poza tym to nie.
Ja mam tak samo na zdjęciach, że każdy zielony, saturacja w dół.
No, no, i co nie? Ale wiesz, ściany mam pomalowane na taki seledynowy, taki brudny, nie?
Ładnie to wygląda, no nie?
No, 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 nie, ale, ale właśnie takie nasycone zielenie, nie, nie, to nie moje, nie, nie, nie.
<laughs> Ale tylko na ścianach. I kwiatki, i tyle. Kolejne pytanie też z branży tatuatorskiej, ale nie wiem, czy możesz się zdradzić.
Się okaże.
Czy planujesz jakieś guest spoty na dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
Nie, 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 to znaczy nie. <laughs> Nie, ponieważ e, trzy razy na nie.
Trzy razy na nie.
E, planuję skupić się na dalszym rozwoju, no bo wiesz, jakby no szkoda się zatrzymywać tak tylko na tym, że sobie robię ładne, kolorowe tatuaże. E, I będę potrzebowała naprawdę dużo czasu i e, swojej jakby, jak to się mówi, swojego angażu, o, e, żeby doprowadzić te wszystkie plany do końca. Poza tym też jestem bardzo mocno skupiona w obecnym czasie na trosce o moje zdrowie psychiczne. Jak oglądacie mojego Instagrama, to pewnie wszyscy już wiedzą, o co chodzi. I żeby dobrze w tym wszystkim się odnaleźć, potrzebuję swojej rutyny, więc w ogóle planuję jak najmniej wyjeżdżać poza Wrocław, <laughs> jak najmniej, żeby no, nie robić sobie gdzieś tam dodatkowych problemów.
Także na, na ten przyszły rok guest spotów nie planuję, na pewno przynajmniej nie po Polsce.
Czyli w sumie guest spoty nie, ale czy planujesz być na najbliższym konwencie w Poznaniu?
Ale? Jeszcze nie zadecydowałam, ale raczej jestem na tak, z racji tego, że też dołączyła do naszej ekipy Ola i Ola też sobie dzielnie tatuuje razem ze mną. I wiesz, wypada tak pokazać się całą naszą grupką. Także na pewno jakąś konwencję zaliczymy w przyszłym roku. Jeszcze nie wiem, czy to będzie Poznań, czy dopiero gdzieś tam w późniejszym czasie nam się uda zorganizować, ale tak.
Mówiłaś o firmie, do której zawsze chciałaś się dostać, żeby cię sponsorowali, ale teraz zmieniam z firmy na osobę. Kogo z branży tatuatorskiej chciałabyś poznać? Kogo, no jakby, nie wiem, może kimś się inspirujesz, albo ktoś jest dla ciebie takim guru, którego, kogo byś chciała poznać?
No, pewnie, pewnie. Um, Jest, e, kurczę, właściwie najwięcej artystów z...
Możesz podać pięciu.
O nie, tylko? E, Nie, serio, bardzo duża część z nich jest z innych krajów, z czego taką moją number one favorite forever w moim sercu jest Emily Rose z Australii. No nie wiem, czy kiedyś będzie mnie stać na to, żeby polecieć do Australii i czy nie, nie będę się bała pająków i węży i w ogóle wszystkiego, co tam chcę zjeść w życiu codziennym. Ale no to tak, to bardzo bym chciała poznać Emily. Na pewno jeszcze parę osób mogłabym wymienić. Część z nich udało mi się też poznać, jeżdżąc właśnie na te zagraniczne konwencje albo guest spoty. I to w ogóle jest super ekstra i strasznie się tym jaram, że, że rzeczywiście miałam okazję gdzieś tam, wiesz, pogadać sobie z niektórymi. E, natomiast jeśli chodzi o polską scenę, to ja już też, kurczę, no trudno powiedzieć, kogo nie znam. No wszystkich, których chciałam poznać, to poznałam, e, jeżeli chodzi o jakieś konkretne osoby. Natomiast e, też jestem bardzo zainteresowana, zainteresowana właśnie tym młodym pokoleniem. E, I jak tylko widzę gdzieś tam na jakichś profilach instagramowych, że pojawia się ktoś nowy, no i, i, i że, że no, wiesz co, ja, ja w ogóle już chyba nikogo nowego nie followuję, bo to jest bez sensu i nic mi się tam nie wyświetla i, i wiesz, ja bardzo często robię tak, że jak kogoś obserwuję, to po prostu na bieżąco sobie wpisuję go w lupkę i sobie tak oglądam, no nie, w ten sposób.
To leci follow.
E, także jeżeli kogoś ciekawego zobaczę, że robi, wiesz, fajne rzeczy, no to od razu gdzieś tam, wiesz, się interesuję, zerkam e, i ogólnie e, wierzę w to, że młode pokolenie ma potencjał i mm, że trzeba ich wspierać.
W sumie to y, tyle z pytań y, i instagramowych, i moich. Dlatego bardzo Ci dziękuję za cały wywiad i za poświęcony y, czas.
Ja dziękuję również.
I tyle.
Do zobaczenia na zdjęciach.